Cześć kochani, witamy Was dzisiaj z Krakowa, ze Starówki. Jesteśmy, znaczy jest fajny wieczór, bardzo ciepły. Siedzimy sobie tutaj w takim fajnym składzie, jak widzicie. Nie wiem, czy kojarzycie nas, <laughs> czy też nie. Ale chcę Wam nagrać taką krótką relację i krótki filmik na temat, kochani, relacji. Relacji takich w biznesie i przeniesionych również na taką stronę nieco, nieco prywatną, troszeczkę poza relacje poza pracą. Nie wiem, kochani, jak odnosicie się do tego tematu. Ja natomiast jestem na pewno tego zdania, że relacje, które budujemy gdzieś tam w swoich grupach <laughs> i w swoich teamach, zdecydowanie fajnie przenoszą się na takie właśnie prywatne, fajne więzi, które można gdzieś tam sobie pielęgnować, można się tutaj oczywiście wspierać, można rozmawiać nie tylko na temat biznesu, bo to wsparcie jest takim jakby troszeczkę całokształtem. Jeżeli wiecie, o czym mówię, co mam na myśli. Może tutaj Sowa powie coś więcej na ten temat. Słucham Cię.
Witajcie, Jola Sowińska z jolantasowińska.pl. Słuchajcie, ja dlatego kocham ten biznes. Dlatego kocham ten biznes, bo poznajecie fantastycznych ludzi. Praktycznie w każdy zakątek Polski, w jaki pojadę, mam do kogo się odezwać, mam z kimś iść na kawę, mam z kim porozmawiać, spotkać się. Budujemy biznes ogólnopolski, jesteśmy praktycznie w każdym mieście i w każdym mieście mamy przyjaciół, z którymi fantastycznie spędzamy czas. I nie jest to absolutnie prawda, że tak jak jest na przykład w korporacjach czy na etacie, że ludzie po pracy, po swoich obowiązkach nie mogą już spotkać się, nie mogą iść na kawę czy do dyskoteki zwyczajnie potańczyć. Tutaj akurat my widzimy to, jesteśmy naocznym przykładem tego, że jak najbardziej dobry biznes i dobre relacje w biznesie i poza nim są realne, tak? Ewelina jest z Legnicy, źle mówię, z Legnicy. Z Legnicy, Madzia jest z Wałbrzycha, ja jestem z Torunia. Dzielą nas kilometry, duże kilometry, setki, a mimo tego się przyjaźnimy, kumplujemy, czasami sprzeczamy i fantastycznie współpracujemy i fantastycznie również się kumplujemy.
Madzia,
Proszę bardzo, Madzia. Jak musisz, to się odezwij. <laughs>
Magdalena Rynkiewicz z magdalenarynkiewicz.pl. Ja wam powiem jedną rzecz.
po pracy jesteś.
Gdyby nie to, że współpracujemy, ja Ewelinę poznałam dzięki temu, że zaczęłam budować biznes. Wiolę poznałam dzięki temu, że zaczęłam budować biznes. Teraz nie tylko budujemy razem <laughs> biznes, ale również, tak jak powiedziała, przyjaźnimy się, możemy się dzielić różnymi rzeczami, doświadczeniami
Doświadczeniami. No dokładnie.
i problemami, i radościami. <laughs> Najfajniejsze w tym jest to, że tutaj pracując dla siebie, pracujesz z ludźmi, ale wybierasz sobie tych ludzi. To nie jest tak, że idziesz do biura i musisz pracować z kimś, kogo nie lubisz przez całe swoje życie. W tym biznesie wybierasz sobie, z kim chcesz pracować i mogą to takie być.
To ja ciebie wybrałam, umówmy się.
Dokładnie. Tak, słuchajcie, ale to jest właśnie niesamowity komfort, tak? Jeżeli mamy, może to tak brzydko zabrzmi, ale właśnie stargetowany tutaj przekaz, wy tak naprawdę wiecie, o czym mówimy, no to zupełnie inaczej gdzieś ta relacja i współpraca później w efekcie końcowym się po prostu przekłada. Także jeżeli macie ochotę, to dołączajcie do nas. Wiecie, kto dzisiaj z nami miał się spotkać w Krakowie, a nie miał czasu i wiecie, że to jest właśnie wymówka. <laughs> No właśnie, dla nas nie ma wymówek, jest fajna zabawa, jest fajny fan. I co, dziewczyny?
I takiego wsparcia od ludzi, którym ufasz, nie dostaniesz nigdzie.
Dokładnie, ja wam powiem jeszcze jedną rzecz.
Zgadzam.
Wczoraj z Madzią byłyśmy w Ossie, 350 km od Krakowa. Skończyłyśmy o 2 w nocy szkolenie, o 6 rano ruszyłyśmy do Krakowa. Nie chciało nam się totalnie. Ale wiedziałyśmy, po co tu jedziemy.
No,
Po ogromną wartość na szkolenie i spotkanie z fantastycznymi ludźmi, słuchajcie.
dokładnie.
Warto, po prostu warto. Przyłączajcie się do nas, jesteśmy zwariowane,
Może ty.
dużo energii i na pewno jest dla ciebie miejsce. Jeżeli jesteś niezadowolony z tego, co
O!
Oj, następny.
robisz, to zapraszamy do nas, pozdrawiamy!
Przyjechała. Super. Cześć, hej!